Siemanko, chciałbym wam trochę powiedzieć o kordylinie australijskiej. Niestety bardzo rzadko spotykanej u nas w ogrodzie. Czyli du-, dosyć dużo ludzi ma w donicach, ale bardzo mało ma w gruncie. A jest to naprawdę bezproblemowa roślina. Jeżeli nie dopuścimy do spadku temperatury poniżej minus ośmiu, to ona zimuje idealnie. I tak, ja ją zimuję co roku w namiocie z folii stretch, cztery kołki, standardowo cztery kołki, owinięta folią stretch, na, na górę jakaś płyta. Dogrzewana była w tym roku, y, zniczami, y, w te największe mrozy i przetrwała idealnie. Ona była posadzona gdzieś mniej więcej takiej wielkości jak ta. Tu jest następna. W dwa tysiące dwudziestym roku. No i tak podrosła do, do teraz, czyli przez praktycznie dwa sezony. I to jest jej trzeci sezon. Pieniek już ma dość ładny. Zobaczcie. I tak, najważniejsze, żeby pień ładnie wyglądał, to nie obcinamy starych liści, tylko je po prostu, ja się postaram tu pokazać, to jest dobry liść, ale zobaczcie, o. I on odchodzi i dzięki temu tworzy się pieniek. Bardzo często widać, jak, jak w tych kordylinach te pięki są tak jakby owłosione, z typu są stare części liści. I moim zdaniem to, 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 to dosyć brzydko wygląda. Lepiej jak się ją po prostu odrywa i ten pień wtedy grubieje. Tu mam jeszcze jedną po tej stronie, raczej jedną. To była jedna sztuka. Przemroziło ją którejś zimy, bodajże trzy lata temu. Zostawiłem w donicy, zapomniałem o niej. Przemroziła, główna roślina padła i puściła od groma y, odrostów. I tak, tutaj też na przykład jak są o, żółte liście, tak jak tutaj. Ja w ogóle do niej nie muszę gdzieś tam podchodzić, tylko o, no to, to leciutko, zobaczcie, to leciutko wychodzi. Każdy jeden żółty listek bez problemu odchodzi, o. Nie trzeba tego obcinać, a robi nam się ładny pieniek. Podlewanie, no to tak jak tutaj te wszystkie rośliny, czyli staram się maksymalnie co dwa dni. E, nawożenie raz w tygodniu. No zobaczcie, no prezentuje się moim zdaniem świetnie. Jeżeli chodzi o tropikalny ogród, właśnie taki dodatek, no to jest mistrzostwo świata. Słuchajcie, no to by było na tyle. Mówię, bezproblemowa roślina, bardzo szybko rośnie. Polecam każdemu, aby sadzić do gruntu, bo niewiele trzeba, żeby ją przezimować. Słuchajcie, no co, no to by było na tyle. Dzięki śliczne i do następnego. Hej.